Cześć, przed Wami ponownie Paulina z Centrum Nauki Kopernik. Dzisiaj przygotowałam dla Was zagadkę. Za chwilę zobaczycie trzy szklanki, a w nich trzy różne płyny. No i ja będę te płyny przelewać z jednej szklanki do drugiej, a Wy postarajcie się zgadnąć, w której szklance znajduje się jaka substancja. Powodzenia!